Cześć, z tej strony Potias. Ten materiał nie będzie Pokémon GO, ale czekaj, jeszcze nie wychodź. Będzie konkurs, będzie hajs do wygrania. Ale najpierw chciałem sobie pogadać trochę o tym kanale, o tym, że w sumie tworzę zaledwie od dwóch tygodni, a taki pozytywny odzew jest już od samego początku, także serdecznie chciałem Wam za to podziękować. Cieszę się, że moje filmy Wam się podobają. Dostałem masę pozytywnych komentarzy, zarówno pod filmami, jak i w prywatnych wiadomościach. Jak miałbym się posługiwać konkretnymi statystykami, to na całym kanale są zaledwie cztery łapki w dół, na ponad trzysta w górę, sumując wszystkie filmy, także myślę, że to jest dobra miara tego, że te materiały Wam się podobają. No i po prostu jest to dla mnie mega fajne. Nie sądziłem, że od samego początku będzie taki pozytywny odzew. Nie sądziłem, że tak szybko dobijemy do tej setki. Dla niektórych może to być mało, dla mnie to jest mega dużo. Tak, i już nie przeciągając, właśnie z tej okazji mam dla Was konkursik, w którym wygrywają pierwsze trzy miejsca. Główna nagroda to karta podarunkowa do sklepu Play albo do App Store'a o wartości pięciu dyszek i jeszcze za drugie i za trzecie miejsce też będą kodziki po dwadzieścia pięć ziko każdy. Oczywiście wszystko to jest z myślą o Pokémon GO, żebyście mogli sobie albo doładować Pokécoiny, albo wziąć udział w jakimś najbliższym evencie, który będzie tylko płatny, ale jeśli będziecie chcieli to wydać na cokolwiek innego, nie ma problemu. Odnośnie samego konkursu i tego, co trzeba zrobić. Do zrobienia są tak naprawdę trzy proste rzeczy. Po pierwsze, trzeba być subskrybentem tego kanału, także jeśli jeszcze nie jesteś, to zachęcam do zrobienia tego. Po drugie, trzeba dać łapkę w górę pod tym filmem. I po trzecie i najważniejsze, co jest celem tego konkursu, chciałbym, żebyście zrobili zdjęcie w Pokémon GO dowolnemu Pokémonowi. Fajnie by było, gdyby jedno i drugie było ze sobą powiązane. Nie ma znaczenia, czy to jest Pokémon, który dopiero co został złapany, czy jest to jakiś wasz wyjątkowy Pokémon. Ważne, żeby wyszło z tego ostatecznie ładne zdjęcie, które prześlecie potem na maila pokepotias małpa gmail kropka com. Macie go w opisie, także możecie go sobie stamtąd skopiować. W treści maila podajcie proszę swój nick z YouTube'a, jeśli jest inny niż wasz mail. I jeśli chcecie, co nie jest obowiązkowe, w treści maila możecie też wpisać jakąś ciekawą historię związaną z tym Pokemonem, jeśli taka istnieje. Na nadsyłanie swoich zgłoszeń macie pięć dni, czyli ostateczny termin to dziewiętnastego września do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. I to by było na tyle. Jeszcze raz dzięki wielkie za to, że jesteście. Powodzenia w konkursie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!